Nie wygląda zachęcająco. Nikogo tu nie ma, ale trudno się dziwić. Nie, podziękuję. O, ładnie. Schronisko musiało się cieszyć popularnością wśród urlopowiczów. Kiedy ostatni raz ktoś tu był? Jest tak pięknie, spokojnie. Ale co tutaj robię? Nieszczęścia chodzą trójkami. Najpierw mama, potem Katiusza, a teraz Oskar. Nie wierzę, że znów go straciłam. Jestem przeklęta, czy co? Na szczęście mam dziewczynę z obrazu. Dzięki niej nie tracę nadziei. Ale może się oszukuję. Dlaczego ja? Dlaczego nie Katiusza? Dlaczego musiała umrzeć? Jakby ten obraz mnie wybrał. To piękne miejsce. Ale nie wiem, czego tu szukam. Z jakiegoś powodu mam dobre przeczucia.
Dlaczego jestem taka pewna, że to górskie schronisko ma jakiś związek z obrazem? Może jestem optymistką. Albo marzycielką. Muszę się sama przekonać. Herr Miller miał rację, do schroniska jest kawałek. No ale dobrze, im szybciej wyruszę, tym szybciej dotrę. Jak dla mnie trochę za blisko krawędzi. Lepiej poszukam bezpieczniejszego miejsca. Coś niesamowitego. Powinnam poszukać miejsca, skąd będzie jeszcze lepiej wszystko widać. Niewiarygodny widok. Jeśli to, co przeczytałam, to prawda, to niedaleko jest Szwajcaria. Po drugiej stronie tych gór. O kurczę, to chyba schronisko. Jeszcze kawał drogi. Lepiej się zebrać. Lepiej uważać. Jest tu trochę za dużo przewróconych drzew i poluzowanych kamieni. Co to do cholery było?
Zdaje się, że w tych górach żyją najróżniejsze dzikie zwierzęta. Wskazówki dotyczące wędrówek? Dzięki, ale chyba zaczynam sobie radzić. Fiu, to był dopiero spacerek. O nie, teraz jeszcze drabina? Uff, no dobrze, do dzieła.
Na pewno, na pewno jest jakaś inna droga. Uff. Nareszcie. Uff. To chyba zapewnia prąd schronisku. Znam to miejsce. To na pewno to. Teraz muszę znaleźć odpowiednik gdzieś przed sobą. Piękne niebo, tak jak na obrazie, ale to nie wystarczy. Właśnie tego szukałam. Doskonale. Nie, nie pasuje. To nie pasuje. Powinnam poszukać czegoś innego.
Nie, nie pasuje. Te strome szczyty wyglądają dokładnie tak samo. Ta ściana skalna to nie może być przypadek. Wow, prawie się nie zmieniło.
Zapiera dech, prawda, Fräulein?
Cudowne.
Mówimy na to Silberspiegel. Nasza miejscowa chluba.
Zdaje się, że niewiele się tu zmieniło od 60 lat. Coś się stało, proszę pani?
Nie. Tylko że trudno o większe podobieństwo między panią i tą osobą.
Więc musi ją pani znać, prawda?
Nie zaprzeczam, ale to było bardzo dawno temu.
Właściwie to jestem tu ze względu na nią. Bardzo bym chciała się dowiedzieć, kim jest. Albo była. To jest dla mnie naprawdę ważne.
Z jakiego powodu, Fräulein?
Bo obiecałam przyjaciółce, która uratowała mi życie, zanim straciła własne.
Rozumiem. A jak się pani nazywa?
O! Walker. Kate Walker.
Jestem Leni, Leni Renner.
Bardzo mi miło, Frau Leni.
Demoiselle, moja droga, przez moje nogi <laughs> zawsze spóźniałam się do kościoła.
O! Demoiselle Leni.
Cóż, Fräulein Walker, 1937. Ach, to było przed wojną, kiedy jeszcze mogłam pędzić niczym wiatr fen. Mój ojciec był wówczas kierownikiem.
Był wtedy letni wieczór, kiedy zaczęła się historia związana z tym obrazem. Pamiętam wszystko, jakby się wydarzyło wczoraj. W schronisku przebywała grupa naukowców. Szykowali się do ekspedycji, do odległego miejsca na wschodzie. Szkolił ich miejscowy alpinista, który miał ich poprowadzić. Nazywał się Leon Kobatis. Ach, nie dość, że był przystojny jak grecki bóg, to jeszcze był mistrzem olimpijskim. Panie go uwielbiały. I był wobec mnie taki miły. Mrugał do mnie i uśmiechał się, gdy mu podawałam piwo. Dziękuję, demoiselle Leni, mówił. I to po francusku. Dzięki niemu czułam się jak prawdziwa dama. Ale Frau Junta zawsze mnie przeganiała.
Frau Junta?
Miała dwadzieścia kilka lat, ale dla mnie była oczywiście stara i wstrętna. Nie podobało mi się, jak z tą swoją kamerą dyrygowała moim Leonem. W schronisku był gwar, wszyscy się bawili, a naukowcy jak zwykle dyskutowali o swoich sprawach. To była wesoła grupka, pomimo różnic. Choć był jeden wyjątek. Nazywał się Frank Hoss. Trzymał się na osobności. Ale nawet ja, pomimo mojego młodego wieku, widziałam, że był chytry jak diabli.
Ale co z dziewczyną z obrazu?
Cóż, też tam była tego wieczoru. Pracowała u nas latem. Nazywała się Dana. Dana Rose. Była śliczna jak obrazek, a przy tym dobrze wychowana. Nawet ojciec był wobec niej przemiły.
Zanieś naukowcom napoje, a potem przyjmij zamówienia, a przy okazji zajrzyj coś do pieca.
Tak, Herr Gustav.
Przyda się coś jeszcze, Dana? To twój pierwszy pracowity wieczór, więc daj znać, gdybyś czegoś potrzebowała. Dobrze, skarbie?
Dziękuję, Herr Gustav, ale wszystko wydaje się jasne. Dam sobie radę.
Bardzo dobrze. No to do dzieła, skarbie. Uśmiechaj się, a sami będą ci przynosić tace z kuflami.
Muszę zanieść te napoje naukowcom.